Dzień dobry, Piotr Nyp.
Konrad Hildebrand.
Konrad, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w Start International Polska, studiu, które znacie z dubbingu wielu filmów animowanych, które aktualnie pracuje nad polską wersją językową Arcanii.
I my właśnie postaramy się też do takiego czegoś załapać i być kimś w tej grze. Zobaczymy, jaką rolę nam przydzielą, w zależności od wyglądu i możliwości.
Ja mam być wieśniakiem wskazującym głównemu bohaterowi drogę na Kroczyce.
Wow. <laughs> Jeżeli...
No właśnie. Posapiemy, pokrzyczymy, pośmiejemy się.
Nazywam się Maciej Kowalski, jestem reżyserem dubbingu w studiu Start International Polska. Aktualnie pracuję nad grą Arcania A Gothic Tale. Odpowiadam za całokształt pracy wizerunku artystycznego gry, czyli interesuje mnie interpretacja kwestii przez aktorów i generalnie spójność dialogów.
Rozdartej dziewicy, bo nam się rozpołowiona czy tam przepołowiona na rozdartą zmieniła.
Aha, okej.
Więc musimy to poprawić.
Mam na ciebie baczenie od rozdartej dziewicy.
Taka nawet bardziej troszeczkę taka Tak.
Cieńszy głos, nie? Okej.
Tak.
Pracowałem wcześniej nad kilkoma innymi tytułami. Arcania jest moją, powiedzmy, w okolicach 10. gry.
Możesz coś tam ryknąć sobie?
Czy mam wrzeszczeć, czy...
Spróbuj ryknąć. Będzie dobrze.
Cześć jak Generic Undead 1. Wiem, jakiego skomplikowana osobowość i postać i jak ma dużo na sumieniu.
Różnice między dubbingowaniem gier a filmów są gigantyczne. Dubbingując film mamy do czynienia z obrazem. Widać, jak się pracuje, widać postać, widać, co ona robi, w jakim jest kontekście, w jakiej scenie. To pozwala dużo łatwiej wczuć się aktorowi w rolę. W grze komputerowej, z racji tego, że bardzo często gra po pierwsze jeszcze nie powstała, gdy my nagrywamy dialogi, a po drugie no, nikt nie chce jakby wysyłać nam produktu nieskończonego. Mamy do czynienia z dźwiękiem albo i z niczym, czyli z samym gołym tekstem, do którego musimy się dograć i musimy w zasadzie wszystko wymyślić od początku.
Giń! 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 Zdychaj, psie!
Jeszcze ostrzej. To zdychaj, masz takie ukryte. To ma być zdychaj, psie!
Praca nad grą komputerową dla aktora jest dużo bardziej wymagającym aktorsko zajęciem. Dla reżysera również, dlatego że nie pamiętam po prostu postaci, które jakoś wyglądają, a jedynie krótki dwu-, trzyzdaniowy opis, czasami w najlepszym wypadku, no i dialogi, które gdzieś tam wcześniej się pojawiły.
A bardziej pojękując?
Świetnie. Drugim elementem jest wielkość. Duże produkcje komputerowe są kilkanaście, kilkadziesiąt razy większe niż filmy pełnometrażowe i mogą się równać jedynie z, nie wiem, tasiemcami, serialami, które są ciągnięte od setek odcinków.
W gardziołku ślinka za mocno.
Szerzej!
Szerzej usta?
Szerzej organ, tak. Jedni aktorzy lubią obrazek, potrafią pracować z obrazkiem, inni nie najlepiej. I jednemu aktorowi błyskawicznie da się jakby przeskoczyć na inną zupełnie metodologię. Innemu z kolei idzie to z dużo większym trudem, tak więc jest to indywidualna sprawa.
Muszą zginąć! Super.
Są ludzie, którzy twierdzą wprost, że dużo lepiej pracuje im się nad grami. Są ludzie, którzy również wprost twierdzą, że nie potrafią tego, nie najlepiej im to idzie i źle się z tym czują.
Zasadę znamy.
Obedrzeć ich ze skóry!
Jestem za.
Kogo usłyszymy? Oczywiście Jacka Mikołajczaka, czyli główną postać z poprzednich części. Usłyszymy również Tomka Marzeckiego, który wcielił się ponownie w postać Xardasa. Usłyszymy Jacka Kopczyńskiego, który co prawda pojawiał się w poprzednich częściach, ale w tej chwili będzie grał nowego bezimiennego. No i Adama Baumana, który zagra Miltena i Diega, tak jak w poprzedniej części.
Zabijcie ich na amen! Gin! Gin! Wyrwać im flaki! Muszą zginąć!
Chłopaki, mogło być lepiej. Zawsze to jednak ten pierwszy raz, to trzeba przełamać lody, trzeba się dostroić troszeczkę. Więcej pary. Bardzo często narzekamy na to, że tej pary jest w grach komputerowych za mało. No i tutaj może troszeczkę jej zabrakło.
Zabić ich!
To w zasadzie jedyny mój zarzut, bo tak poza tym to głosy są w porządku, nie macie poważnych wad wymowy.
Fajny.
Jest nieźle.
Spróbujmy jeszcze raz.
Byłoby okej.
Dziękuję bardzo.
Umie sapać, zabijać, a nie umie się śmiać.
Okazuje się, że bycie zombie jest dosyć trudne.
Czy jeżeli będziecie mordowali zombiaki w Arcanii, to pamiętajcie, że numerek 1, Generic, Undead 1 i 3 są bardzo ważne. Mają rodziny, plany, marzenia życiowe, więc nie warto ich zabijać.
Ale jeśli kiedykolwiek chcieliście włożyć nam coś ostrego w brzuchy, to w Arcanii będziecie mieli do tego sposobność.
Za te wszystkie notki prasowe i w ogóle.
Spróbuj tak, to odejście, żeby miał.
Jak ci w ogóle podobało wrzeszczenie do mikrofonu?
Gardło mnie boli.
Gardło cię boli.
Boli.
Znaczy, powiem, że ja już jako doświadczony po krzeniu Kratosie, to już teraz tak o. Puh.
Ja byłem bardzo przejęty. Starałem się oddać odpowiedni dramatyzm temu zombie. Wyobrazić sobie, kim był w poprzednim życiu i komu zdążył już wyjeść mózg i szczerze powiedziawszy, trochę mnie to przytłoczyło.
Na szczęście CD Projekt nas tutaj bardzo dobrze zbriefował na temat naszych postaci, kim są, jaki miał background.
A, końcóweczka ci tak wchodzi, takie młodzieńcze.
W związku z tym bardziej mogliśmy zrozumieć tego zombie, jego tragedię życia po życiu i niemożności umarcia ostatecznego, także dzięki temu sądzę, że to będą jedne z lepszych głosów zombie w historii polskich gier komputerowych.
Tak, myślę, że zdecydowanie dzięki temu polska edycja językowa Arcanii ma wreszcie dwie gwiazdy, które mieć powinna.